Witam Państwa w programie Gruby Flejtuch z wąsem sześć. O, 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 o. Studia mi się kończą. Zero perspektyw. Pozostało już tylko gnicie. Ze smakowitą pizzą. Mm. I ze smakowitą kolką. A to wszystko w H D. Ho, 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 ho. Ale jestem dowcipny. Ho. Nie mogę się doczekać, aż wrzucę to w internet.
Ty chuju.
Cześć, Rasputin.
Ty grubasie.
Jak się masz? Bo ja się mam w H D. O, o, o.
A gdzie w poprzednim odcinku ciąg dalszy nastąpi?
Nigdy nie byłem dobry z ciągów. Nie to, co moja koleżanka z liceum.
Gdzie jest mój kot? Gdzie są moje pieniądze?
O, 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 o.
Gdzie? Co ty teraz robisz? Szukam motywu muzycznego. Przecież nie będę uciekał w ciszy. Zobaczmy, może by tak. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor, let the bodies hit the floor. Może to by, nie, to już jest za często używane. Może coś mniej znane, bardziej hipsterskiego by może...
Nie będziesz kradł muzyki z internetu. Jasne?
Nigdy mi się to nie uda. Ćwicz!